Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z G T A pięć. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, wbijajcie na G dwa, gdzie macie mega kozackie promki na gierki, no i życzę wam miłego dnia.
Zazwyczaj się
Pierwszego.
Tak, tak,
Hanci Pietrze czasem
Zazwyczaj.
tak, no tak jak, tak jak na tych, jak na live'ach, no.
coś tam. No tak jak zawsze, no.
Czy jakby co, jakieś
No i
Ja nie wiem,
dziury, jakieś zjazdy, to
dupa, jestem pierwszy.
jakie wy macie na live'ach zasady.
fajnie to wygląda.
O ja cię dupia.
No takie, no takie właśnie.
Wygląda całkiem
Ja cię dupia.
O nie.
spoko.
Oho!
Ale mnie ktoś przeleci!
O nie.
Ale skok piękny. Oj, ktoś za
O nie.
O nie!
daleko chyba sobie poleci zaraz.
O nie!
O nie!
O nie!
Nie!
Wszyscy!
Wszystkich zrzuciło, wszystkich zrzuciło tutaj.
Nie!
Trzeba było przyhamować trochę i bym poleciał
O,
Lecimy jeszcze
dalej.
Let's go!
przynajmniej o tyle dobrze każdy <laughs> wyleciał.
raz.
No, powtóreczka rozgrywki.
Zawsze
Go tam na czerwonego.
No to środeczkiem, może dojedźmy. O ja
Sylo!
No to
piermandole, to już tak leci
Nie, no boostuję,
dzida, dzida, dzida.
szybko, ja cię chrupia.
boostuję.
I!
Dzida za gościa.
Sylo, znowu! Znowu to zrobisz!
No ja mam już boosting na tobie.
Znowu go przelecisz, znowu go przelecisz.
Nie, no Sylo!
Ło!
Jezus Maria, no!
Ja wylądowałem, ja wylądowałem jeszcze.
Hogaty jak lata.
Dobra, wszyscy przejechali, oprócz
Oj, wypadłem przed
Nie, Hogaty
Dęciaka.
samym tym.
wypadł.
A, Deciek wyleciał.
No.
Mamy to, mamy jeden przejazd zrobiony.
A ja na, najbardziej, najgorsze jest to, że ja cały czas się zatrzymywałem za każdym, żeby nie wlecieć. I tak wleciałem w Syla na tym tym.
Wiesz, za wolno, że się zatrzymywał.
Także no, super. O.
Siema!
O!
Dupia.
Ale było ominięcie się.
O cię chrupia, Sylo!
Ja przyhamowałem tutaj troszkę teraz.
O jody!
Uuu, Insurgent!
Jodę, jodę. Ty czekaj, bo teraz on idzie tą, tą
<laughs> Ojodę!
Pax zdobywa
Monka S.
krową, ty.
pierwsze miejsce.
Oj, teraz Pietrek ma
Mhm.
Kłamstwo.
kłopoty. Oj, będą kłopoty duże.
No my też będziemy mieli z nim kłopoty.
No, troszkę.
Kłopoty.
No.
O nie.
I teraz w powietrzu się można
Kłopoty.
Pyk!
zderzyć z nim.
Mm.
Upsi.
O, o, ale przypał.
Ja nie chciałem, ale co mogę poradzić? No,
Ale przypał, dobra. <laughs> Obróciło mnie dobrze.
Nie, wypadłem!
no nic nie zrobię tym.
A, dobrze, Pax, dobrze, dobrze,
Sylo
Ale
dobrze, dobrze.
pierwszy.
fart.
I nie jestem już pierwszy, Sylo
Ja już gram for entertaining
Sylo!
jest pierwszy.
purposes only.
No, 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 no.
Sylo jest pierwszy, Sylo dojechał jako jedyny.
No wjechał we mnie, wiem, wiem, kumam.
No, ty we mnie też próbowałeś wjechać i na duchu żeśmy się zderzyli.
Jako gwóźdź.
Jak ja próbowałem, jak ja się
No,
Co ty gadasz?
tu zrespiłem i tylko
znaczy,
Jakim
W trzymałem,
nie no, ale ty byłeś,
duchu, co jest?
Sylo.
ty byłeś tutaj przy wyjeździe, ja wjeżdżałem do punktu, no to żeśmy się
O nie.
No ale ja ledwo, <laughs> no nie,
tak zderzyli. Ale
O nie.
no.
co ja miałem zrobić? Co ja miałem zrobić w tamtej sytuacji?
<laughs> Dlaczego Pax, ja ci pomagam, no?
Ale ty jechałeś, ty masz zwrotny samochód, chłopie, a ja się tu respię w tym miejscu, ja się zrespiłem.
No a co ja miałem, nie wiem, skręcać, zjechać z rampy ci?
Ale ty możesz, ale ty nie jechałeś po rampie, ty już byłeś u mnie przecież.
Jak nie? Na tej wąskiej rampie byłem przecież.
Ty mogłeś, mogłeś leciutko.
Ej, panowie, bo...
Nie, na tej rampie byłem.
Nie!
O, dostał strzała. <laughs> Dobra, zaorany, ziomo.
No ja nigdy nie wyjadę stąd. Nie wyjadę stąd nigdy.
Poczekaj!
Mamy to.
O.
A czy ja ci coś zrobiłem, Hogaty?
No tak, no wydupiłeś mnie
O, policyjka teraz.
Tak?
kolejny raz.
Naprawdę?
No trzeci raz, tak.
A, no to sorry. <laughs> To nie chciałem.
Dobra, dzida.
Ida.
Znaczy nie widziałem, bo
Dupia.
O nie, leci traczek.
ja nawet mi nie zmieniło toru lotu, szczerze.
O nie, leci tu.
Ale będzie fiko.
Nie.
Dobra, udało się.
Jeszcze będzie
Ja nie, nie
Ej, zrzuciłeś!
fikał?
wyjadę z tego. Ja nie wyjadę z tego.
Dwoma kołami, dwoma kołami, ledwo co
Ale że ty
Ja
udało się to przejechać.
zrzuciłeś ciężarówkę, Sylo?
jadę po prostu. Ja jadę przed siebie po prostu.
Nie, unikałem się.
No jak nie?
A nie dotknąłem cię!
Jak nie zrzuciłeś mnie? No jak nie?
Nie dotknąłem
No
Zrzuciłeś
cię też.
chłopie, zrzuciłeś mnie tak o!
normalnie Hogatego.
Ja ciebie też dotknąłem, Hogaty.
Jak prawo skręciłem i w lewo, policyjką jechałem,
O nie!
No nie, u mnie dosłownie mnie przypchałeś.
gościu! A, no to desynk może był, bo ja...
Palnąłeś mnie.
Zrobię, ja dwoma kołami się na rampie zatrzymałem i pojechałem prosto.
O!
A
O nie.
Po
To jest...
ty spadłeś.
O nie!
prostu, po prostu mnie palnąłeś.
Ale...
Ja wam nie chcę wjeżdżać, ja chcę jeden samochód przynajmniej dostać.
Trzymałem przez całą metę.
To u mnie cię nie palnąłem, no to tak to wyglądało.
No dupia, no. Wszyscy, wszyscy w ostatnie miejsce, rozumiesz?
No
Kto jest pierwszy?
O nie,
czemu?
Sylo dalej?
teraz to jest fura potężna.
Nie jestem pierwszy!
No ja też nie byłem Shepard te trzy
Nie, chłop ma rampę na sto procent.
Ale to dlaczego we mnie
razy.
Nie.
A
wjechałeś, typie?
Nie ma rampy.
dlaczego ty we mnie biegałeś?
<laughs> Nie no.
Ale kiedy?
Sylo!
Ja cię
<laughs>
Trzy razy we mnie
omijałem.
Buścik akurat był w tym miejscu.
uderzyłeś, jak na czwartym byłem w tej ciężarówce, Shepard.
Oj, tak samo piętką minął, mówi, że go zderzyłem.
Ale kiedy?
O.
Ale poszedł
O,
I
bokiem ktoś.
Shepard się sam wydupił.
dupia.
No.
Ej, nie rozumiem dlaczego w ogóle tak mnie. Już mnie drugi raz tak przekręca.
Uuu.
Nie dotknąłem cię wcześniej, gnoju, nie chciałem!
O. No trzy razy mnie dupnąłeś, chłopie.
Debilu. Nie chciałem!
Akcja kasacja.
Ale to mnie dotknąłeś, czy nie chciałeś?
Ale fart.
No nie wiem, no i u mnie nie, naprawdę,
<laughs> Nie
No mówię, ja
u mnie nie.
wiem, nie wiem.
go tak samo nie dotknąłem, a on mówi, że go zrzuciłem przecież i omijałem jeszcze bokiem.
No bo no u mnie dosłownie mnie...
Ale u mnie też wydupiłeś Hogatego
Jezus Maria.
No nie
konkretnie, no.
No to nie wiem.
No.
wyhamowałem, no co ja ci mam poradzić, no.
Oj, Sylo, słaba zawrót, zawrotka.
Że nie chcę
Ja
No, no, myślałem, że
tego!
nie wjadę. Ja też nie chcę, ja chcę przejechać.
zakręcę tutaj lepiej, ale nie wyszło.
Ja jadę W dosłownie, po prostu jadę W.
Ja już trzeci raz ląduję tak, że mi podnosi w ogóle
Potem...
Pam, pam, pam.
ten zasrany ten.
Eee.
O, jedź, idealnie.
No, tutaj trzeba uważać na tym lądowaniu.
Spokojnie, prze... O, jedź! Przeleciał nade mną, jedź!
Łe. O!
Wielka łaska.
Ale poszedł tą policyjką. Jak dzik w agres.
Eee.
Ej, nie rozumiem, dlaczego mi tak ląduje?
Shepard, ale nie lądujemy na kogutach. Na kogutach nie lądujemy, dobrze? Na kółkach.
Oho!
Na kogutach.
No to teraz może być imprezka.
Teraz jest.
Jak
Ach, już czwarty,
Co macie ciekawego?
się spotka kogoś.
czwarty raz, no rzecz do jasnej cholery.
Rampę.
A, widzę. No to tym bardziej nie przejadę. Teraz.
Ale no nie, ja przeleciałem wszystkich po prostu.
Nie, przeleciał no jeden. Ja też przeleciałem
O.
O, dobra, chociaż wylądowałem normalnie.
przez nich, no. Okej, ale chyba...
Shepard, trzeba pierwsze miejsce dupnąć.
No ja wiem.
Dobra, nie, nie wylądowałem teraz tą rampą, więc jeszcze tą rampę mamy do jazdy.
Pierwsze miejsce trzeba wywalić. Kompletnie stąd. Pierwsze i drugie najlepiej, Shepard, wiesz?
Wiem.
Zaraz czekaj, pyk.
A nie, przepraszam, bo... <laughs> My nie
Co jest?
Co?
mamy żadnej szansy, już my jesteśmy trzy samochody do tyłu.
No tak.
To jest taka szansa.
Chłopie.
Ty
O Jezu, jak
Co jest?
Batmobilem jedziesz zaraz, Pax?
tam poleciał! <laughs>
No.
A?
No
Batmanem teraz byłeś?
Tak, Batman, Batman, no.
nie mamy żadnej szansy.
A, to ty można śmignąć fajnie, zeskipować tutaj można tam.
Tak, można ominąć. Jak ktoś leci, to luźniutko.
A dobry wyskok na rampie.
O ja cię dupia.
Ja pierdzielę.
I ogień.
Ja jestem tak daleko przez tą policyjkę.
No cześć!
Wszystko...
Ja jestem tak daleko przez
O, policyjka była pogchampem. O Jezu!
<laughs> Przez to.
wszystko, co
E,
Nie.
we mnie wjechało na
Luwina.
Nie.
początku gry.
Nie! Skipowanie nie działa na Batmanie. It's useless.
Siema, Pax.
To za skór...
Siemanko.
Frajerze.
Frajerze denty, no.
Puci na ryj, patrz.
No.
Ale mu kasację zrobię.
O nie, jak tu niemiło. Co jest?
Jesteśmy cztery samochody do tyłu.
Tak.
No co, unlocka.
A ty nas jeszcze spychasz.
Tyryryry.
Specjalnie tym.
Nazywa unlocka.
I niestety muszę przewagę zrobić, żeby tutaj...
<laughs> Cztery samochody.
Wiesz co se zrób? A nie powiem ci co, bo nagrywamy. Ale na live bym ci powiedział.
Kolacji i browarka wypij.
Na live bym ci powiedział, co by se zrobił. Co by se zrobił. Zostaw!
Zostaw, nie!
Co?
Ostatni jadę, no pięć Samochodów do tyłu!
Jadę na rampie, nie będę zjeżdżał i nie będę czekał jak dęciak na tym, no.
O,
No ale
Bez kitu.
ale ty we mnie się teraz wdupiłeś centralnie.
powinieneś teoretycznie. Powinieneś teoretycznie, powinieneś właśnie, Sylo.
O.
No.
Mógłbyś, Sylo, być miły.
Pięć
No,
Tak, tak, tak.
samochodów do przodu,
mógłbyś.
No.
Nie, Hogaty!
jedzie ty.
Czekaj.
No, ja, ja jadę po prostu, ja, ja jadę.
Kurde! A chciałem cię puścić, chciałem cię puścić, Hogaty, i skręciłem w prawo.
<laughs> I wjechał we mnie. Chciałem cię puścić, wjechałem w ciebie. Po prostu strącając cię, wyrzucając cię.
O nie, to jak Batmana użyję, jeszcze ja polecę w inny świat.
O, po prostu, no.
Dobra, bo już mnie Sylo dogania.
Nie, nie, ja nie ruszę nawet, no.
Ale tej furki... Ała.
Także cóż.
<laughs>
Cóż, że ze
Ja też spadłem teraz.
Ale dobrze, dobrze, Syla strąciłem.
Szwecji.
Hogaty, nadrabiam nam,
Luzik, luzik.
Ale Sylo nie jest pierwszy, tylko Pax.
nadrabiam nam. No dobrze, <laughs> miałem...
<laughs> No tak, tak gwoli ścisłości.
No ale jechałem, no coś mam powiedzieć. No wiem, no ale nie dojechałem do niego, no nie miałem go w
Dobrze, na Paxa postawiłem.
Znaczy, tu nie ma, nie ma takiego typowego zdarzania się, bo jest ten wyskok i tutaj się można mijać na tym.
zasięgu wzroku.
Nie ma zderzania, w ogóle się
Znaczy
Nie ma
nie zderzamy.
nie, jak...
typowego zderzania się, nie
Ale nie, jak
Ani razu.
no w ogóle!
sobie zrobisz taką przewagę, to, to na tym wyskoku...
Nawet tym! Nawet tym! No nie mogę, ja się nie ruszę z respa, kompletnie.
No, no ty... Dobra. Pogadał, pogadał.
Nie, przez respa się nie ruszę nawet.
O! Jezu, ale masz krówkę tutaj.
Jo dupia.
O nie.
Muuu!
O Boże.
No jak ty mnie przepchnąłeś? Przecież jestem większy!
Insurgent, insurgent twardy.
No ty gówniany, nie twardy.
Twardy insurgent, no.
Twardy insurgent.
O nie!
Ostro.
A nie muszę nic zrobić, dobra.
A się
Ostro!
Insurgentem.
przestraszyłem i stwierdziłem, że...
<laughs> O nie!
No nie, powtórka samochodzików jest.
O nie, no przecież ze
O nie!
Fuck, znaczy Hogaty, Hogaty!
trzeci raz. Nie!
A dostał strzała.
Nie miałem jak!
Myślałem, że to w ogóle Pax, szczerze powiedziawszy.
No nie miałem jak! Nie miałem jak cokolwiek zrobić!
Ej, myślałem, że to Pax.
O, fuck, cześć.
No.
A zostaw mnie, co?
Nie.
Weź Paxa, wydup!
Dam sneakersa.
Wydup go!
Uuu, siema!
Wydupiłem go.
No i Sylo jest
Rozwal mu ten.
Ale daliście mi
pierwszy teraz.
No i teraz Syla.
Najgorzej.
tutaj otwartą drogę teraz.
Teraz Syla. O, jak...
What ty żeż, w mordę kopane.
Ale chciałem go. Hogaty, błagam cię, tylko nie ląduj na
What o nie, o nie,
Prawie
mnie. Nie,
o nie!
dostałem strzała.
nie, nie, nie.
Okej. <laughs> Okay. Ale zwolnili trasę teraz.
No nie, no nie na mnie mówię.
My się musimy spotkać na każdym wąskim
Shepard, poczekaj.
Nie,
Zmieścimy się, zmieścimy
zakręcie.
O
nie,
się, ja prawo. Jak ja
nie, o
nie.
drugi jestem!
nie.
Musimy.
No co za...
<laughs>
O.
Człowiek bez
Słuchaj,
Też strzała dostał?
umysłu.
No i co, że drugi?
słuchaj, no wiesz, jakby...
Wy jesteście trzydzieści samochodów do przodu. Czy to jest Shepard?
Nie, no
osiemdziesiąt.
Hogaty, Hogaty,
czternasty punkt mamy.
Jedź, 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 jedź.
błagam. Dobra, o, o dobra.
Dobra.
O.
Zostaw mnie, czerwona.
Pax?
Dobra, dalej spadłem.
No nic ci nie zrobię już. O.
No dobra, w końcu.
I chłop teraz ten ma fantoma, no nie!
No teraz na tej policyjce to się troszkę strać.
<laughs>
Dobrze, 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 dobrze.
Nie! O ty!
Uuu.
No nie!
Spadłeś?
Dobrze, dobrze.
Dwójkę spadliście.
No spadł, spadł. Trudno, że nie spadł,
O.
Ej, ale Sylo
no.
Teraz...
wygrywa, no.
Ja mam największy syf teraz, ten co Shepard tak się męczył.
A,
<laughs>
Ej, ty masz policję
Okej, dobra, strąciłem go.
No, o, no tak, ale
przecież.
Strąciłem go.
obracam je cały czas na nie.
Nie!
Ej, nie
No.
<laughs> Go wysrał.
dotknąłem cię u mnie, ale des na, desy na desynku mi się teleportowałeś we mnie jakby do tyłu, nie?
Dotknąłeś mnie!
Z powrotem.
No i...
Nie. Dobra, idę jeszcze raz,
Jo,
O nie!
chwila.
dupia. Widziałem to.
Boost! Ten boost.
No i cię obróciło na tym później.
O Boże.
Ja muszę timingowo się idealnie
No, boost mnie wydupił.
Straszne.
strzelić, ale ciężko jest jak trzech gości jest aż.
Tak? No co ty, a
Jeden poleciał.
Leć, no leć, Hogaty!
ty a jakoś nie chciałeś zwalniać.
Z kim ty walczysz? Z kim ty
Dobra,
Jadę!
walczysz?
drugi. Ale dymy tutaj są. Nie.
Nie!
Jeszcze zrzuciłem Syla.
Idealnie leciałem, no idealnie leciałem już.
O Jezus Maria.
Idealnie leciał. Jak coś.
Dobra, on mnie uratuje tutaj.
Czad idealnie leciał, chłop.
Sracz.
O nie, ja już wiem, że w powietrzu umieram w tym momencie.
Siema, siema.
Dobra. Siema.
O.
Siema, siema i cię nie...
Nie, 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 nie. No policyjko, ty ścieku, ty, no!
<laughs>
Puh, sześćdziesiąt w pysk. Nie da się tym jeździć.
To?
Co?
No.
Weź tę policyjkę tam dupnij jeszcze, Shepard, jak możesz.
Dupnij, dupnij, tylko te, to pierwszą.
Dupnij! Jedną i drugą policyjkę na łeb walić.
To drugą też. Tak zrobię. O nie, przejechałem.
Dobra.
No nie.
No, udało się w końcu przejechać to dziadostwo.
Widzisz, jakbyś palnął, to byś <laughs> nie wleciał.
Teraz ambulance jedzie.
O,
No i wiem, że chciałeś właśnie.
Ale chciałem, chciałem.
o
Ale
Tu, tu, tu.
Boże.
blokuje, co jest?
Nie, on zawracał, to nie ma jak zawrócić za bardzo.
Co tu się dzieje?
Ja chciałem pakę teraz tak ładnie, no ale...
Co to się dzieje?
Dobra, puściłem cię. Jezus Maria, Hogaty ma litość boską.
Ale jak przyciął ten insurgentę, żeby
Ale mnie
Ejo!
zdjąć.
sprzątnął chłop!
Ej, nawet cię nie wjechałem!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chłop, co mnie wdupcył.
O!
Ej, a nie wjechałem w ciebie.
A, wjechałeś, wjechałeś.
Ale koła uciekały.
Nie!
Tak!
Nie! A to u mnie, powiem
Prosto w
Ziup.
ci, to u mnie?
bok. Jakbym wiózł kogoś, to już bym nie miał po co sygnałów mieć włączonych.
A, to powiem ci, że u mnie ja pojechałem w lewo, ty w prawo po prostu i każdy z nas spadł.
<laughs> To tak nie było.
O nie!
A, okej.
To tak nie było.
O, poczekaj.
Ech.
Jaki
A, nara Karetkowicz.
O.
Okay.
pocałunek, Sylo, dobra.
<laughs> Dobra.
No, z karetką tutaj zderzenie było.
Boże. Okej, to ja już z tego samochodu nie wyjdę.
Hmm.
Co, policyjkę masz teraz?
Zostaję na tym. Nie, no mam ten, jeszcze gorszy.
Ja tu może...
Na tym samochodzie to ja trzy lata byłem. E, w pierwszej turze, że tak powiem.
No nie,
A ten...
Oh.
przelecę teraz Syla, bo...
A, ten tirek.
Spędziłem tym pojazdem.
Dawaj Syla, dawaj Syla teraz, dawaj Syla.
Tak, tak.
No nie.
Uuu, nie, przeleciałem przez wszystkich.
Trzy lata w tym pojeździe.
Idealnie teraz wylądowało mi się.
To jest pierwszy Sylo czy Pax?
No.
Sylo.
Sylo, Sylo.
A mamy tu samo, sam samochód chyba, nie?
Aha.
Nieprawda, jesteś jeden do przodu. Co się stało?
Nie! No nie!
Jezu, mnie tam zafiksowało nagle! Co jest z tą mapą?
Spina bumpa z rampa na dupie zrobił, gnojek mi zablokował, no.
<laughs> Co jest? Jocie chrupia. Ta mapa jest jakaś
Ale żeś zyskał teraz.
O, ładnie, Shepard.
<laughs>
postrzelona fest.
Rozwaliłem Syla, rozwaliłem Syla.
No, zrobił mi kasację na rampie.
Ładniutko, ładniutko.
A, nie.
Kasacja na łb...
O.
Nie! O Boże.
Ale poszli.
O Boże, o nie.
To w sumie git, bo Shepard jedzie teraz tutaj, nie ma jak mnie zrzucić, więc jak dobrze wyląduje, to jest w
O Boże, o nie, o kur...
Ta, z
teorii.
A weź przyhamuj.
czterech samochodów do dwóch samochodów przewagi. Zawsze coś.
Nie, no to mówię, że właśnie jest w teorii dalej do nadrobienia, nie?
Nie jest.
Znaczy nie, dla mnie, że uciekam z przewagą.
A, a, to, a no tak, no bo wy macie o,
Jemu o to chodziło.
No, no, no.
Ło!
osobny ten, macie osobny racing, że tak powiem.
Chłop ma jeszcze... Oj, przepraszam.
Dobra.
Karetkę? Nie, ja dopiero mam karetkę, jak coś.
Ale nie, Sylo ma Villigan.
Nie wiem, jak się nazywa, Batmana.
Vigilanta, nie Vigilante, debilu.
Vigilanta. <laughs> O, Sylo
Ale wyciąłem.
A tam, morda.
spadł właśnie, rozbił się nim.
No, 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 siadło w krzaki.
Także...
Się rozbił?
<laughs> Dobrze.
Tak.
Tak!
Łe.
Nie. Pak, Pax, ty frajerze!
O, ale poszedł jak dzik w agres.
Nie dotknąłem cię! To jest... Chłopie, przecież ja cię nie dotknąłem.
Pyk. Ale ładnie Pax sobie wylądował teraz.
Piękniutko. O! Podoba mnie się ten samochód.
<laughs> Ale dostali tam strzała na tym.
Nie na duchu byłem. Najgorzej.
No i wracamy
Złota.
Ale jesteś...
do czterech samochodów porażki.
Tak, ale jesteś frajerem.
Nie, pięciu już u mnie.
Kto?
Cwaniakiem.
Cwaniakiem!
Cwaniakiem.
Cwaniakiem.
On jest baniakiem co najwyżej, no.
<laughs> Baniakiem baniaka.
Bamboszem!
O Jezu.
O, na G dwa zapraszam, jak coś, jakby
Bartoszem.
Ale lecę źle teraz.
ktoś chciał gierki, najlepiej.
Dobra, udało się. Śmignąć.
Um, kto jest pierwszy?
Sylo.
Pax.
Ale próbują. Dobra, Pax jest pierwszy.
Jesteś kurwa...
No, <laughs> to jest Pax.
<laughs> Shepard spadł?
To jest Pax, tak.
Tak,
Na tym?
To jest Pax.
no przed całym punktem.
Śmieć!
Ale unlucko.
No, śmieciem, tak, dziękuję.
Ej, ee, niech Sylo może wygra.
Dokładnie tego słowa mi brakowało.
Ej, ale bez takich tutaj ustawianek, proszę bardzo.
Eee, tam już.
Nie no, ja na Paxa, ja na Paxa zagłosowałem, także...
Znaczy mi to jest łatwo, bo idealnie się strzeliwałem między dwa auta, że udało mi się za każdym razem ten.
Fajnie, jeszcze więcej mów, no jeszcze więcej powiedz, że ci jest łatwo.
No.
Łatwiutko, no więcej.
Słuchaj, Freeze, jak była, jak był, jak był lockdown, to Freeze, dlaczego on w ogóle narzekał na cokolwiek?
Ucieszymy się na tym mych małych samochodzikach.
Przecież on nagrywał tylko głupie filmy w domu, nie?
A.
Tak.
<laughs> Jakim prawem on narzeka?
Dlaczego, no?
<laughs> Jak on może?
Jak on może przecież?
<laughs>
Ciekawe. Czekać na was na macie?
Łe, nie, nie, nie.
A, to Pax musi.
No, myślę, że fajnie byłoby na mecie
No i Sylo wygrywa.
Dobra.
poczekać, szczerze powiedziawszy.
Nie, nie wygrywam, bo to samo zrobiłem co ty.
Tak?
Nie, proszę,
Dawaj, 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 dawaj.
No, tak samo mnie podbiło. No, lądowanie mnie podrzuciło.
sekunda, sekunda, dobra.
Dawaj, dawaj.
Dawaj. Dój!
Więc tutaj wiesz, mamy wyrównany gierki.
Dawaj teraz!
O, teraz kogo dobrze wyrzuci Sylo.
Albo, no, kogo dobrze wyrzuci, to kończy to. To tam poczekam.
O, jak czekają!
Ale masz przypał.
O,
Ale mnie też podbiło, patrz.
Wyrzuciłem gościa jak coś.
Mnie też podbiło, no,
Ale ja też
Wyrzuciłem go.
no i
wypadłem.
o kurde.
też wypadłem.
Och, ale wyrzuciłem jednego i drugiego wyrzuciliśmy.
Podbija tak dziwnie, nie?
No, dziwnie podbija.
Przedtem nie wybijało go
Znaczy ja
Tak
tak, a teraz go...
ogólnie dobrze wylądowałem, tylko Hogaty na mnie czekał tam.
dziwnie. Pod...
Ja też
A, to nie, to mnie podbiło
Ja nie
czekałem.
dalej.
czekałem, tam stał Shepard i się w niego wdupiłem przez przypadek.
Nie wiem.
Jo, dupie. O nie!
I teraz jak?
No, znowu mnie wysrało.
<laughs>
O Boże.
No i mnie też.
Nie rozmawiam nawet na ten
Co jest?
Nie mogę
temat.
Oni nas
Ja też.
wylądować tutaj, no.
doganiają teraz.
Ciężko jest
Jak
Ja nie
wylądować.
nadrabiamy debile, jak
rozmawiam.
Znaczy oni są pięć samochodów do tyłu.
zrobiliśmy właśnie w tym momencie znowu wywózkę śmieciów takich jak my.
A.
Zium!
No chłopco w dół spikował, co jest?
No on tak pikuje, on tak pikuje nim.
Jedź, Shepard! Jedź, Shepard!
Jadę, jadę.
Nie ma rampę.
Jedź!
Ja mam rampę!
Jedź, Shepard!
Chodźcie tutaj, frajerzy!
No dawaj, boostuj,
Jedź,
Chodźcie, chodźcie,
boostuj, Pax, boostuj!
Shepard! Jedź, Shepard!
Dawaj boosta!
W dwa kleszcze, Hogaty, w dwa kleszcze, w dwa kleszcze!
O!
Ła!
Jedź, Shepard!
Sylo!
Ale przypał!
Jedź, Shepard!
Dobra, dobra, tutaj to żeśmy nie, nie porobili za dużo.
Jedź, Shepard! Jedź, Shepard!
O kurde.
Jedziesz!
Dobra.
Jedziesz, Shepard!
No, to autko lądować nie chce i to jest...
No tak średnia ta rampa, no.
Jedziesz!
Znaczy fantomik.
Jedziemy!
Dawaj, dawaj.
Jedziemy!
Sylo, jestem zaraz za tobą.
No, próbuję, próbuję.
Dobra.
O ty!
No i wypadła mamy.
O ja cię dupę.
Jest!
Ale kończysz, nice, nice, dobra, brawo.
Jest! Tak jest!
O Boże. I wygrałem pieniądze, dziękuję.
Elegancko.
Postawione było na Paxa S money.
<laughs> Ej!
Się nigdy nie skończy.
Nie skończy się. Nie ma takiego pata. Dawaj jeszcze raz Syla, dawaj jeszcze raz Syla.
No jestem, spokojnie, jestem pięćdziesiąt samochodów za wami i tak, więc...
No.
Więc na chillku.
Dawaj Syla teraz, dawaj Syla.
O,
Uuuu.
o Boże.
Ty, jak ja to skończę na drugim miejscu, chyba umrę.
O Boże.
A możesz to skończyć.
O.
Nie!
O.
Nie!
<laughs> Nie skończysz jednak.
Nie złapałeś punktu?
No ja byłem po drugiej stronie w
Jednak nie skończysz.
No tak, tak dziwnie cię wybija.
ogóle. Jo dupia.
O. Cześć, Sylo.
Siema.
O kurde. O! O!
<laughs>
Padłem. Tak, myślałem, że przejadę. God damn, ja chcę przejechać tym pieprzonym Vigilante w końcu.
Ja Sylo spadł znowu.
O.
No to teraz tak.
Nic więcej nie zostało oprócz błękitnego nieba.
Nic mi dzisiaj nie potrzeba.
O, o Boże. To zabawna.
Ja pierdzielę.
Zabawna sytuacja.
No nie, nie ma sensu no, na tym.
Nie, nie no, Sylo już przejedzie, bo się nie stuknęliśmy.
Nie, bo tutaj podbija jeszcze na lądowanie.
Ale może go wdupić lądowanko.
Nie, nie, już pojechał,
Nie, już nie.
Dobra, to jadę spokojnie, żeby w metę wam nie wjechać.
pojechał zapewne, ma No, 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 no.
Więc...
Prawidłowo.